Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym autodetailingowym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat lanc, pianownic, końcówek, rączek i tak dalej, i tak dalej. Robimy ten temat ze względu na to, że musiałem ostatnio, byłem zmuszony zakupić e, nową lancę, e, nowy pistolet i nowy przewód. E, powiem Wam, czym się różni od tradycyjnego Kärchera H D z jakiegoś tam roku dwa tysiące dwunastego e, i jaki sprzęt dobrać, jakie końcówki są odpowiednie, jaka długość lancy i tak dalej. Spójrzmy teraz na naszą oryginalną lancę od Karchera i tą, którą dokupiłem. Jakie są różnice i gdzie tu jest cwancyk, że to jest milion razy lepsze. Spójrzmy na początku na naszą oryginalną lancę Kärchera. Mówimy tu o H D ku pięć na dwanaście C. Podstawowy minus tego sprzętu jest taki, że wąż wkładany jest od dołu i blokowany zaślepką, taką zawleczką. Co jest, powiem szczerze, takie dosyć kłopotliwe, dlatego że dostaje to potem luzy, tam jest uszczelka, ona się wyrabia i jak myjecie po prostu, to cały czas wam tutaj cieknie gdzieś po rękach. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tak jak widzicie, długość tego jest znacząca. Ta lanca ma około metra, tak? Dodatkowo kolejną rzeczą, która jest negatywna w tym wypadku, to jest to, że jeżeli byśmy chcieli założyć pianownicę na, na ten sprzęt, no to mamy taki problem, że nie możemy go założyć sobie tutaj i mieć takiej fajnej, krótkiej pianowniczki, tylko musimy odkręcić tą lancę na tej wysokości. Co nam to daje? Nam to właściwie nic nie daje, bo macie jeszcze tutaj, macie tą pianownicę i musicie walczyć, tak? Ważne, aby te odległości były jak najkrótsze i wszystko oczywiście na gwincie i kompatybilne z e, takimi, że tak powiem, podstawowymi możliwymi zamiennikami. A teraz pokażę Wam, jaką lancę kupiłem, jakich używać końcówek i jakie pianownice, a potem przetestujemy to na naszym aucie. Zacznijmy zatem od omówienia naszego nowego sprzętu, który kupiliśmy. E, tak jak widzicie, rączka tutaj e, to jest zupełnie inna bajka. Po pierwsze jest krótsza, po drugie ma gwint na początku i lanca, która również jest krótsza, bo ma około sześćdziesiąt centymetrów, jest dokręcana w tym miejscu, więc e, daje to niesamowitą, niesamowitą wygodę. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda.
Wygląda to w następujący sposób. I teraz dzięki właśnie tej krótkiej końcówce możemy użyć dodatkowej, krótkiej końcówki, która będzie w ten sposób zamontowana, skróci nam całkowicie naszą lancę i będzie naprawdę fajnie, wygodnie nam się myć. Dodatkowo używamy taką właśnie sześćdziesiątkę, jakbyśmy chcieli go, nie wiem, dach umyć i tak dalej, i tak dalej. To jest też fajna opcja na nadkola, tak? Są specjalne końcówki, które są wygięte do środka, wkładasz pod nadkole i sobie myjesz. Ale mm, to jest mega wygodne, bo tym tak naprawdę wejdziesz wszędzie. Yy, To jest podstawowa, podstawowa pozytywna cecha. Kolejny ważny element to jest gwint, który tutaj się znajduje, dlatego że ten przewód jest przykręcany. Ja specjalnie musiałem kupić nowy przewód, który i tak miałem uszkodzony, dlatego że tamten, tak jak mówiłem wcześniej, był na zaślepkę, a ten jest przykręcany. Dzięki temu jest większe prawdopodobieństwo tego, że ten sprzęt po prostu nie będzie cieknąć. I mamy również pianownicę. O co chodzi z tymi pianownicami, jak je kupować i tak dalej, i tak dalej. Właściwie, moi drodzy, to jest obojętne. Na Allegro macie firmę chociażby TechCar. Jest tych pianownic masa, kosztują ze, ze sto trzydzieści złotych około. Ważne, żeby miały dokładnie ten sam gwint, który używacie w pistolecie. I tutaj jest ta niesamowita różnica. Spójrzcie, jak krótką mam teraz pianownicę. To jest genialna rzecz. Króciutka pianownica. A zaraz pokażę wam, jak w starym Kärcherze była montowana. Odkręcimy sobie tą lancę i zaraz zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. O odległości, które są bardzo znaczące i zupełnie zmieniają wygodę pracy, ergonomię, co przekłada się oczywiście na czas i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widzicie, w ten oto sposób jest montowana pianownica. Ona nie jest tutaj. W tamtym pistolecie mieliśmy tą pianownicę, od razu tutaj było fajnie. A ta jest ciężka, ciągnie nam to do dołu. Jedną ręką nie da rady nałożyć preparatu właśnie typu aktywna piana, więc jest to całkowicie niewygodny sposób. Moi drodzy, na początku umyjemy tą lancą, która ma sześćdziesiąt centymetrów, później dokręcę turbo króciutką lancę, tą, którą widzicie tutaj, która ma tam kilka centymetrów dosłownie, będzie znajdować się tutaj, a potem przejdziemy do aktywnej piany i pianownicy i zobaczymy, jak to wszystko ze sobą współgra. A więc, moi drodzy, sprawdzamy naszą lancę w akcji, sześćdziesiąt centymetrów.
Genialne. E, bardzo dobrze wyważona, dlatego że sama konstrukcja jest dosyć lekka e, i możemy sobie spokojnie jedną ręką operować. Dodatkowo lanca jest idealna. Te sześćdziesiąt centymetrów mogę dostać się wszędzie, a dodatkowo nie przeszkadza mi w czasie pracy, że jest tam gdzieś za długie i będę musiał stać dziesięć metrów od auta e, i myć nasz samochód. Teraz przejdziemy do sprawdzenia tej króciutkiej końcóweczki. Jak myje się właśnie taką dostawką. Naprawdę teraz ta lanca, ta króciutka lanca powoduje, że ten pistolet już cały jest bardzo lekki i wygodny. Tak wygląda idealny, moi drodzy, zestaw. Super krótka końcówka, sześćdziesiątka do tego i możecie zwojować świat, umyć nadkola, zrobić dosłownie wszystko. A teraz zamontujemy naszą pianowniczkę również na krótko i zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Moi drodzy, tak wygląda idealny, krótki zestaw do pianowania. E, mamy tutaj tylko dwie regulacje. Tutaj dodajemy chemię, tutaj mamy dozowanie chemii, czyli ilość pobieranego preparatu, a tutaj mamy e, szerokość natrysku, czyli czy jest to bardzo skondensowane, czy po prostu chlapiemy, a właściwie pianujemy całe auto e, dużym takim wachlarzem, e, strumieniem naszej piany. Zobaczmy, jak działa to w praktyce. Moi drodzy, tak jak widzieliście, zrobiliśmy naprawdę gęstą śmietanę. Jest to bardzo fajna opcja dla wszystkich detailerów i również hobbystów. Zestaw taki nie jest drogi. Lanca kosztuje z sześćdziesiąt siedemdziesiąt, to też kosztuje z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, to kosztuje sto dwadzieścia, plus dodatkowo nasz wąż, który ma dziesięć metrów, też jest koszt około sto pięćdziesiąt złotych. Więc to wszystko nie jest przytłaczającą ogromną ilością pieniędzy, a naprawdę dużo, dużo wygodniej będzie Wam się pracować przy Waszym aucie. To było nasze takie review, taki test. Zobaczyliśmy, jak to wszystko działa. Mam nadzieję, że przybliżyło Wam to wybór Waszej własnej lancy, ich długości, e, sposobu mycia chociażby nadkoli, który jest w tym wypadku bardzo fajny. I no i oczywiście samego pianowania i mam nadzieję, że przekonam Was do używania takiego sprzętu, dlatego że nic innego nie stworzy takiej gęstej śmietany na samochód, jak właśnie taka pianownica. Tymczasem dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia do kolejnych odcinków. Wciśnijcie łapę, dzwoneczek, subskrypcję, zostawcie komentarz i sprawdźcie nasze social media. Na razie, cześć, do kolejnego odcinka.